Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy. No i długo proszone, długo oczekiwane przez Was po raz kolejny. Słuchajcie, moi drodzy, Disciples 2, Mroczne Proroctwo, gramy na dodatku Gniew Elfów, Bunt Elfów, Rise of the Elves, powstanie Bunt Elfów. Dzisiaj chciałbym ograć kolejną z frakcji i ona będzie w tym scenariuszu, o ile się nie mylę. Prosiliście, czy był odzew z waszej strony, był bardzo, bardzo pozytywny. Zatem przejdziemy przez kolejną tak zwaną dobrą frakcję, bo ja tak powiedzmy dzielę, chociaż tutaj nie ma czegokolwiek, co jest dobre i złe. Zagramy dzisiaj górskimi klanami. Tym razem również zacznę jako Lord Wojownik, ale wybiorę sobie innego bohatera startowego. To jak to wam zaraz pokażę. Kolega Ignacy, no nie możemy naszego Hatona z ostatniej misji sobie wziąć. Wziąć po raz kolejny. <laughs> Więc myślę, że od razu możemy przejść do gry. Mapa to jest Devil's, coś tam, Devil's Night, Noc Diabła. Chodzi o pokonanie aniołów, Angels of Mercy, aniołów litości. Mercy, Mercy, tak, to jest dobrze powiedziałem. W ruinach Bitter Bliss. Okej, spoko. Czyli to pewnie będzie budynek, który będziemy musieli zdobyć, tam będzie wróg. Zaczynamy z tym wojownikiem. O, to jakaś fabułka. Dobra, nas to bardzo nie interesuje akurat, przynajmniej w scenariuszach. Zaczynamy z wojownikiem, ale co jest istotne, mamy całkiem sporo armii w środku, dlatego możemy sobie pozwolić, myślę, że możemy sobie pozwolić. Nie, z moim 250 nie mogę sobie na to pozwolić. A jaki mam przychód? No nie jestem w stanie bardzo nawet stwierdzić. 150, a rekrutacja bohatera to jest chyba 400, o ile się nie mylę. Zaraz sprawdzimy. Dobra. Rekrutacja bohatera, jeśli się nie mylę, to jest 500 nawet. Wiecie co? Cholera, zaryzykujmy. Oddajmy dwie tury, kupimy sobie innego bohatera. A spróbujmy. Pobawmy się trochę. Dlaczego nie? Chcemy pobawić się trochę innymi bohaterami, to popróbujemy innymi bohaterami. Zatem oddaj szybko turę komputerze. Walczymy chyba tylko z Legionami Potępionych tutaj. Ten start może być nieco problematyczny, przez co oddamy dwie tury. Możemy być trochę do tyłu przez to, ale myślę, że przeżyjemy. Myślę, że nie powinno być jakichś strasznych, strasznych problemów. Znaczy, brak tego startowego hajsu nam może trochę przeszkadzać, ale myślę, że nie aż tak bardzo. Nie aż tak bardzo. Dobra, może o samych górskich klanach to za chwileczkę. Na razie po prostu oddajmy te dwie pierwsze tury. Co do górskich klanów, to jest chyba jedna z najfajniejszych kampanii. Znaczy, czy najfajniejsza? Na pewno jedna z lepszych. Bardzo mi się podobała ich fabuła. Okej, oddajmy od razu drugą turę. Bardzo mi się podobała ich fabuła. Oni mają tutaj mnóstwo nawiązań do mitologii skandynawskich, ogólnie rzecz biorąc. No tutaj jest Wotan, no to jest inna nazwa dla Odyna, tak ktoś to ładnie zauważył w komentarzach przede wszystkim właśnie. Może zanim trochę o górskich klanach, to trochę też o was, bo wam się też należą ogromne gratulacje i podziękowania za ogromną aktywność pod pierwszą serią z Disciples, pod Pierwszymi 5 odcinkami. Bardzo dziękuję za garść rad, tak, bardzo słusznie wytknęliście mi pewne błędy, jeżeli przy ogrywaniu frakcji imperialnej, ale myślę, że jakoś tam to razem przeżyjemy. Dobra, może przejdźmy szybciutko przez drzewka. Wojownicy, no dobrą sprawę, oj, mam strasznie fajny soundtrack, mam nadzieję, że będziecie tego dobrze słyszeli. Wojownicze drzewko jest chyba jednym z najbardziej rozbudowanych. Zaczynamy klasycznie z wojownikiem, to jest po prostu twardy wojownik. U nich większość jednostek ma 40 inicjatyw, więc przygotujcie się na to, że będziemy dostawali sporo obrażeń. Dlatego ten Lord Wojowników jest według mnie nieodzowny. Ktoś ładnie zauważył, że można grać też Guildmasterem, po prostu zwracać sobie te wszystkie pieniądze i tak dalej, kradnąc ze sklepów, bo ja tego nie robiłem też, oczywiście można. Ja po prostu się w to nie lubię bawić. Więc mamy drzewko od wojownika, potem pójdźmy sobie tutaj do Mountainera, to jest góral chyba było tłumaczone w polskiej wersji. To jest wojownik, który atakuje na wszystkie 6 pól, za 30, wodą atakuje. Potem możemy sobie zamienić jeszcze w pustelnika, on za 55 i jeszcze może obniżyć inicjatywę, też we wszystkie jednostki, oraz możemy mieć Wilczego Lorda, który może się zmienić w bestię, w ducha Fenrira bodaj, chyba tak się nazywał w polskiej wersji, bądź możemy pójść klasyczną ścieżką przez weterana, zobaczcie, już na drugim poziomie, 83 poziomie, 80 obrażeń, dalej mamy honorowego wojownika, 100 obrażeń, no i potem mamy dwie drogi przez króla krasnoludzkiego, dwa wardy na umysł i na wodę, 100 obrażeń, 35 niestety tylko inicjatywy, no i druga to jest mistrz run, a jeszcze król krasnoludzki ma 30 armora, oraz mistrz run, który ma dwa ataki, każdy po 65, 40 inicjatywy bez wardów. Całkiem ciekawe drzewko, myślę, że pójdziemy w tą stronę, może uda nam się dojść do szlachetnego wojownika, może. Drzewko magów jest tutaj dosyć nietypowe, bo jest to drzewkiem wsparcia na dobrą sprawę. Wsparcie będzie co innego. Zaczynamy oczywiście z nowisem, to jest, tutaj dostajemy jednostki, które boostują nam obrażenia, czyli możemy zwiększyć sobie obrażenia. Na pierwszym poziomie to jest lekko stopy, jeżeli go mam, nie mogę wam go pokazać. A mogę. Tutaj 25% zwiększa obrażenia, on jest zawsze pierwszy generalnie w inicjatywie i po prostu podbija obrażenie jednej z naszych jednostek. Następnie mamy nowicjusza, no i wszyscy wyglądają jak małpy, no nie lubię tego drzewka. Potem mamy druidkę, ona leczy, jeszcze ma cure, to leczy z różnego rodzaju trucizn oraz jakichś tam wszelkiego rodzaju negatywnych efektów, przykładowo paraliż i tak dalej. No i arcydruidka również 70, 100% boostu do obrażeń, bardzo, bardzo przyjemna rzecz. A czemu one się różnią? Aha, 75 a 100. No i alchemik, który daje nam dodatkowy atak, z tym, że alchemik ma 10 inicjatywy, czyli dostajemy ten atak na koniec. Mamy jeszcze z takich jednostek bonusowych, to mamy Yetiego, on nie poziomuje. 30 obrażeń na wszystkie jednostki od wody obrażenia. Bardzo przyjemna rzecz. Drzewko łucznicze jest tutaj dosyć krótkie, są dwa typy. Zaczynamy z rzucaczem toporków, potem dostaniemy kusznika. Możemy go rozwinąć albo w miotacza płomieni, to może tak to przetłumaczyć, 35 we wszystkie jednostki od ognia obrażenia oraz w strażnika kuźni. 70 obrażeń w jedną jednostkę, dosyć miłe obrażenia, 40 inicjatywy. To tak jak widzicie, ból jest straszny u krasnoludów z niską inicjatywą. No i drzewko wsparcia, to jest chyba to, co tygrysy lubią najbardziej. Dwupolowa jednostka. Gigant na pierwszym poziomie, moi drodzy, zadaje już 60 obrażeń, 30 inicjatywy niestety tylko i 210 życia. To jak na dwupolówkę całkiem przyzwoicie.
No i mamy dwie drogi rozwoju. Czyli najpierw mamy po prostu skalnego giganta, który zadaje 90 w jedną jednostkę, 30 życia. No i on ma obrażenia od ziemi. Tu mamy dwie drogi rozwoju. Jedną mamy w tak zwanych magów, drugą w wojowników. No i tutaj pierwszy z magów to jest, nie wiem jak go przetłumaczyć, Tempest Giant, Tempest, gigant burzy bodaj, chyba tak to trzeba przetłumaczyć. Tempest, o ile się nie mylę, to jest chyba burza. Nie jestem pewien. 50 obrażeń we wszystkie jednostki, niestety tylko 20 inicjatywy, ale jest dwupolową jednostką, jest dużą jednostką, 350 życia. No i tutaj tak samo, starożytny, starszy on się chyba tak nazywał, 80 obrażeń we wszystkie jednostki, 20 inicjatywy. I mamy drugą drogę przez lodowego giganta, 120 obrażeń w jedną jednostkę, jest kolosalne już. No i potem mamy syna Ymira, może jeszcze zamrozić, 150, on ma już 50 inicjatywy, bardzo przyjemne. Odporność oczywiście na wodę, właśnie, on się różnią tym, że tutaj już ten gigant wali mocą z ziemi, następny walą tutaj ta ścieżka tych wojowników tak zwanych wali wodą oraz ścieżka magów wali powietrzem. Całkiem istotne, zwłaszcza jeśli walczymy przeciwko niektórym jednostkom, które mają odporności, na przykład na zwyczajne obrażenia. Dobra. Po tym wstępniaku zagramy sobie inżynierem. Myślałem jeszcze, czy nie zagrać magiem. Stwierdziłem, że wezmę sobie inżyniera. Zmontujmy oddział, myślę, że w taki sposób. Tego dajmy na środek. Wrzućmy na pewno artefakty dla naszego bohatera na łapkę. Mamy w sumie dwóch bohaterów. Nie wiem, czy ja będę chciał ich jakoś dzielić. Myślę, że po prostu tu jakiś spearman. To myślę, że możemy sobie pierwszą bitewkę spokojnie przeprowadzić. Mamy sporo ruchu na inżynierze. To jest ten tak zwany mobilny bohater. No i całe szczęście na 50 obrażeń. On nie zaczyna z zdolnością używania artefaktów, zaczyna ze zdolnością używania ekwipunku podróżnego, czyli wszelkiego rodzaju butów. Tutaj no niestety będziemy dostawać te obrażenia i będziemy ich dostawać bardzo dużo i to będzie bardzo boleć. No cóż, przynajmniej się udało dosyć bezboleśnie go pokonać, bez większych strat. I myślę, moi drodzy, że jest tu wilk. A co tu jeszcze mamy? Wilk, wilk, wilk. Squire Man at Arms. Gdybym zrobił coś takiego, to myślę, że możemy tą bitwę przeprowadzić jeszcze na szybkości. Niestety już nie będziemy mieli ruchu, ale nie sądzę, że powinno być jakoś tragicznie. 25 obrażeń tylko. Jak to zrobimy? 40, 60, 30. Zróbmy tak. Ok. Ty i tak tylko możesz w tego walnąć. 60 nie zadasz, to zdejmij tego jak możesz. Tak spróbujemy to zrobić. Dwie bitwy w pierwszej turze. Myślę, że może uda mi się przeprowadzić jeszcze jedną. Nie wiem, czy mi się będzie chciało jeszcze jedną przeprowadzać z takimi obrażeniami, jakie mam na sobie w tym momencie. Myślę, że po prostu oddam turę w zamku, gdzie po prostu podleczę się spokojnie, ale expy lecą. 130 do poziomu, tutaj 400, niestety na gigancie 400, ale będzie warty swojego poziomu, zdecydowanie. Tu będziemy mieli zbójów, lepszych zbójów, więcej zbójów, misio, zbój, czyli giermek i man at arm. Okej, lecimy. No i nie wiem, czy dokończę ten wątek. W każdym razie, tak jak mówiłem, bardzo serdecznie dziękuję Wam za wszelaki odzew z Waszej strony.
Sporo komentarzy było bardzo merytorycznych, sporo też było takich nostalgicznych, bo ja też do tej gry podchodzę dosyć nostalgicznie. Bardzo mi się podoba, że wy też macie dosyć miłe wspomnienia związane z tą grą. No i cieszę się, że mogłem jakoś tam, chociaż było parę fajnych komentarzy, że kurczę, wracam codziennie z pracy do domu, no i tam Disciples wiem, że zawsze na mnie czeka. No, takie zawsze miłe komentarze, miło mi takie rzeczy słyszeć. Czy ryzykujemy tego? Jaki ja mam output obrażeń? 60, 90, 140. On ma chyba 180 życia. Mogę zaryzykować? Spróbujmy. Spróbujmy. On ma chyba 180 życia i będzie miał... Jak ty z inicjatywą jesteś, mój drogi? 50. To jeżeli teraz ty byłeś pierwszy, to potem mój. O ile wszystkimi trafię teraz, to nie będę musiał użyć chyba mikstury, bo teraz ja powinienem być pierwszy w inicjatywie. Właśnie. Super. No, całkiem sprawnie to wyszło. Znaczy, to chyba nie jest reguła, ale tak zwykle się sprawdzało, że jeżeli dwie jednostki mają inicjatywę, to jedna jest pierwsza w jednej turze, druga w drugiej turze i teraz spokojnie schowamy się do zamku i tutaj dostaniemy premię od leczenia zarówno od zamku, czyli tu nie jest napisane, 50% chyba to jest, plus od naszego Lorda Wojowników, więc powinno być całkiem sprawnie. Dobra, co będziemy tutaj jeszcze mieli? Fag, Tog, tu jest jeszcze Wilczek i tu jest jeszcze ten Squire. Tu jest jakiś ork. Dobra, będzie fajnie. Górskie klany mają, generalnie one jakby starały się zapobiec Ragnarokowi. Ragnarok? Tak, tutaj jest Ragnarok, chyba po prostu bezpośrednio przetłumaczone. Tylko u nich pojawia się chyba właśnie, to jest cała kampania ich, która ma zapobiec owemu pojawieniu się Ragnarok. Oczywiście jeszcze problemy dynastyczne. My lord, I have learned that the city... Dobra, super. Okej, nie przejmujemy się zbytnio fabułą w scenariuszach. W kampanii jak najbardziej zachęcam gorąco, żebyście się przejmowali fabułą, lecz w takich po prostu scenariuszkach to powiedzmy, że można to nieco odpuścić. Wilczka spróbujemy zbić. Jeżeli nie wejdzie jakoś za dużo obrażeń, to może się pokusimy. I chyba będzie taka sama sytuacja. O ile trafimy. Ile masz teraz życia jeszcze? 60. Dosyć ryzykownie. Powinno się udać. Cholera jasna. Fuh. Jednego obrażenia. You had one job, my dear friend. One job. No, 30 obrażeń. No to wiecie, co robić. <laughs> Oddajemy turę spokojnie w zamku. Zdecydowanie w zamku. Musimy się wyleczyć. Tutaj będzie dosyć prosta bitwa. Po prostu przerzucimy tego na górę i nie będzie problemu. To możemy go zawczasu przerzucić, żebym nie zapomniał. Może świątynię zbuduję. Zobaczymy jeszcze. Więc ich kampania jest bardzo, bardzo przyjemna. O ile można powiedzieć, że tu jakiekolwiek kampanie są przyjemne, jeśli chodzi o fabułę, a jeśli chodzi o sam gameplay, to bardzo mile wspominam grę Górskimi Klanami. To była chyba pierwsza kampania, którą przeszedłem całą. Potem przeszedłem chyba Imperium, Demony Potępionych, Legiony Potępionych i potem chyba ostatnio, jak przeszedłem, to byli właśnie Nieumarli, ale przeszedłem wszystkie kampanie. Może właśnie o tych kampaniach, bo sporo osób pisze, o, zrób serię z kampanii, no ale widziałem, że też było parę komentarzy, które były dosyć rozsądne, bo No faktycznie tutaj przejście kampanii to naprawdę zajmuje sporo. To jest kilkanaście godzin dobrego grania i to tak łupania, jeżeli łupałem sam i po prostu cisnąłem to jak najszybciej tylko mogłem. Ale zaufajcie mi, że gdybym miał wam zrobić komentarz na kilkanaście godzin i miałby on być ciekawy, jakkolwiek tak, żeby mi się dało mnie słuchać przez dłuższy czas niż 10 minut, to nie chcielibyście tej kampanii. Naprawdę. Potraktujmy tą serię naprawdę jako... Kurwa, serię to zrobiłem, tym zaatakowałem. Dobra, retreatuj w takim razie. Chyba ci się uda zwiać. A Jezus Maria, niefortunnie. Źle wybrałem bohatera. Niedobrze. Potraktujcie to jako może zachętę taką małą dla was, żebyście no sami spróbowali kampanię przejść, bo jest naprawdę fajna. 30. Co zrobimy? Zrobimy tak. Okej, ty powinieneś w górnego strzelić. Teraz tak, tym damy waita. Tutaj siekniemy przez ryj. W tego, żeby już na pewno w krasnoludka nie bił. Na gigancie możemy się spokojnie uleczyć. Dobra, teraz to już możemy nacisnąć i po prostu i tyle. Ile do poziomu? O, jeden wilk. Można by tak przeliczyć. Na bohaterze też już nie za dużo. Czy jest jakiś jeden wilk w pobliżu do walki? Tutaj jest jakiś łucznik, ork. Chyba byłbym w stanie orka zbić. Jak ja jestem z życiem? 60. Kurde, powinienem tą turę oddać w zamku. Ale tego i tak nie zrobię. Dobra, na pewno przejdź jedno pole tutaj. Ile to kosztuje? Szczyt górski 300. Czy może czary? Zróbmy to. Tak to będzie trzeba zrobić prędzej czy później i tak, więc skończmy turę. Więc mówię, potraktujcie tę serię jako zachętę do kampanii. Zapewniam was, że na pewno się nie zawiedziecie. Tak jak na przykład w niektórych częściach Heroesów kampanie były słabe, to tutaj kampanie są naprawdę, naprawdę kozackie. I gorąco zachęcam do wgłębienia się w fabułę, bo ona jest tutaj po prostu, buduje jak dla mnie cały klimat tej gry. Wszelkie losy naszych bohaterów, które prowadzimy poprzez nasze przygody. No naprawdę idzie się wczuć. Ork zadaje 50 obrażeń. 105 życia. Serio się zastanawiam, czy go na drugą linię nie wrzucić. Chyba że będę nim defendował na pierwszej linii. Ile mam wtedy? Setkę wyprowadzam na pierwszym ataku. Setkę na drugim. Jakbym bronił? Spróbujmy. Najwyżej wyleczymy. Okej, to jest jakaś 45. Okej, w bohatera możesz bić. 56, zdecydowanie defend.
Dobra, 60 powinniśmy go zdjąć. O ile się wszystko uda. 28, defend. Już mogłem poczekać i dobić goblina. Teraz tak się zastanowiłem, że to był lepszy ruch. Właśnie, bo dostajemy niepotrzebne obrażenia, chociaż to było ryzyko, bo goblin mógłby nas zastrzelić po prostu, więc to było dosyć ryzykownym ruchem. O właśnie, tym bardziej, że mogło dojść do takiej sytuacji, więc chyba nawet dobrze, że zaczekałem, tak mimo wszystko poziom. Właśnie, więc już jesteśmy leczeni. Mamy wojownika, 55 obrażeń już, 200 życia, czyli prawie tyle co nasz gigant, więc już możemy się bawić. Już na tym momencie możemy się bawić. Wieża orków. Jeszcze bym nie ryzykował wieży orków, ale jakieś tutaj gobliniaki zdecydowanie możemy zaatakować. Myślę, że jutro pokuszę się o różdżkarza. Ty, mój drogi, spokojnie się możesz schować tutaj. Ewentualnie go zaraz wyślę na eksplorację, ale ta kopalnia złota byłaby przydatna. Wyleczysz się, poczekaj, zobaczmy jeszcze tutaj. Różdżkarz będzie kosztował 300, więc nie będzie takiego problemu. Włożyłem mu tego bohatera, tą jednostkę, którą mamy. I spróbujemy capnąć tutaj tą kopalnię złota. Byłoby miło, gdybyśmy ją mieli. Belongs to Empire. Ale Empire nie ma w tej misji. Gramy przeciwko Legionom Potępionych tylko. Gramy na poziomie trudności średnim, więc nie powinno być też tak strasznie trudno. Przynajmniej mam taką nadzieję. Fajnie, też dziękuję za komentarze, że tam ktoś pisał właśnie, czym się różnią trochę te poziomy. One różnią się jednostkami startowymi, z którymi tutaj się bijemy. Oczywiście hajsami i ostatnią grupą, z którą się bijemy w scenariuszu. O! Widzę, że ci już o tym samym pomyśleli. <laughs> Spróbujemy ustrzelić tą babeczkę. To zawsze trochę cios w jego ekonomię, więc... Znaczy, że jest wróg bardzo blisko. Ja byłem chyba w lewym dolnym rogu, zaraz to zweryfikuję. O, widzę, że Ork zaatakował, jak pięknie. O, co się stało? Nie wiem, musimy tam podejść i zobaczyć. To jest dosyć interesujące. I to jest swoją drogą też ciekawostka, właśnie pierwszym bohaterem, którym przeszedłem kampanię, był właśnie inżynier krasnoludzki. Nie pamiętam, jakoś tak mi wyszło, że go wziąłem i z nim wygrałem. Okej. Spróbujmy ciebie dobić, moja droga. Jeśli można. O, proszę. Jaki prosty strzał. No i po bohaterce. Ich ekonomia idzie w gruzy. Bardzo prawilnie, bardzo, bardzo. Nawet widzicie ich, jak pływają tutaj, ich statki wyglądają jak drakary tutaj z tymi tarczami po boku. Dobra, to zatem weźmy sobie zamek nasz główny, bohaterem wyjdźmy. Wejdźmy tu, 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 hop, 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 hop i hop. O czarach postaram się poopowiadać jeszcze trochę górskich klanów, ale to może zostawmy sobie na razie na drugą część, bo nie sądzę, żebym jeszcze w tej części używał tych czarów, przynajmniej w tym odcinku dzisiejszym, żebym używał czarów, więc na razie to odłóżmy.
Paru z Was też zwróciło uwagę na to, że mój komentarz był trochę nieskładny, to znaczy poruszałem kilka różnych tematów i niekoniecznie je kończyłem, no ale to powiedzmy, że ja nagrywałem to wszystko w jednej sesji nagraniowej, więc zwalmy to na karb tego, że po prostu byłem zajarany tą grą i wybaczcie mi po prostu. To było takie pierwotne rzucenie się na tą grę i przysiadłem do niej na 2,5 godziny od razu z miejsca i stwierdziłem, kurde, muszę ją nagrać od razu. Znaczy, grałem sobie trochę wcześniej, jeszcze jak miałem problemy z nagrywaniem jej, więc po prostu sobie wtedy przeszedłem sam jedną kampanię elfów. Pamiętam, że nie byłem dostępny dla całego świata. Wyłączyłem telefon, nie było mi dla mojej rodziny, dla przyjaciół, dla mojej dziewczyny, dla nikogo. Po prostu sobie grałem i było super. Okej, orki nas zaatakują. Nie powinno być większych problemów, chociaż to jest twardy ork, 288 życia. No łupmy w niego zatem. Za ile ty bijesz, mój drogi? 37. To niby masz więcej życia, ale bijesz za mniej. Z czym ja się przejmuję? Tu zdechniesz w drugiej turze. Czy jestem w stanie ciebie zabić? 127, a 55, 60. A nie ryzykowałbym. Chociaż. Dobra. 40 inicjatywy? Zróbmy to, <laughs> żeby było dla bezpieczeństwa. Mogłem jeszcze, myślałem, czy nie goblina nie zabić. A, no widocznie mogłem to zrobić. No ale trudno. Nie, nawet bym go nie zabił tym bohaterem swoim. Serio? Naprawdę? Naprawdę? A. Nie wiem, czy mogę... O, ale poziom na bohaterze, więc spoko. To powinniśmy dosyć łatwo wyregenerować. I na dobrą sprawę nie tracimy punktów ruchu na tym. I jeszcze nam wejdzie teraz regeneracja, więc bardzo przyzwoicie. I od razu nam wejdzie poziom pomiędzy turami, więc nie musimy czekać na turę. Nie, musimy jednak czekać na turę. Szkoda, myślałem, że już nam wejdzie poziom od razu. Zobacz. Dobra, zanim zobaczymy, co tu mamy, zacząłbym jednak od różdżkarza, od postawienia różdżki na tej kopalni złota, bo brakuje mi bardzo tego złotka. I zanim to zrobimy, po prostu zaatakujmy sobie gobliniaki. Myślę, że to jest dosyć sensowny pomysł. A ile ty zadajesz? 45. Każdy z was zabije jednego. Przynajmniej powinniście. No, sensownie. W tytana wejdę, w giganta wejdę obrażenia. On ma najwięcej życia, więc najszybciej się potencjalnie leczy. A jeszcze jakieś poziomiki lecą do góry. Ten będzie potrzebował 400, więc trochę jeszcze mu brakuje, jeszcze prawie 200. Temu 600. No, to gigant będzie pierwszy w kolejności. No dobrze, że już mamy chociaż tego wojownika. Dwóch łuczników i giermek. Giermka jestem w stanie położyć w jedną turę. Z tymi łucznikami jest większy problem, bo oni wypakują dużo obrażeń w mojego bohatera przede wszystkim. Wieża orków. Wieża orka nawet można by powiedzieć. Schowaj się tutaj na razie.
Właśnie dosyć ciężko jest walczyć krasnoludami z tymi wszystkimi zbójami, bo oni są wszyscy szybsi, zawsze będą szybsi od twoich krasnoludów. Więc to jest pewien, tu coś lata, jeśli się nie mylę. Ha. O, czy oddamy turę? Podejdźmy do tego sklepu, zobaczmy, co tam jest. Tak, żebym miał ogląd chociaż. Klasyczne mikstury. Dobra, to nie będzie problemu. Myślę, że się zajmiemy tym orkiem w następnej turze. Po prostu, bo tam jest całkiem przyjemny exp idzie z tego orka. Więc można by to wykorzystać. Potem, nie wiem, czy się na misia nie udam. Miś zadaje chyba 125 w jednym ataku. On jest dosyć silny. Ale jeżeli się uleczę, powinienem dać radę z nim. Zobaczymy, tu jest jeszcze jakieś miasteczko. O, widzicie, dobrze widziałem. Różdżkarka. Nie zdążyła zdjąć? Zdążyła zdjąć. Cholera jasna. No to trzeba ją rozbić w takim razie. Coś gierka przycina. <clears throat> Ale to słyszałem, że na Windows 7 generalnie dosyć, dosyć mocno przycina Disciples, więc trzeba z tym żyć jakoś. Okej, co możemy wziąć? Ja bym zaczął od pathfindingu jednak. Ostatnio tego nie zrobiłem. Potem płakałem dosyć mocno. 37 ruchu to już jest sensownie, zwłaszcza że nie latamy, więc wszystkie koszty terenowe nas dotyczą. To jest dosyć bolesne. 45, ile to masz inicjatywy, moja droga? 20. Zdejmijmy twojego akolitę i tutaj powinniśmy sobie poradzić. Ona zapewne będzie uciekać. Albo się bronić, nie jestem pewien. Ale spokojnie, to kolejne 300 z jego budżetu idzie w dół, więc zawsze na propsie. Z budżetu naszego przeciwnika. Więc takie rozbijanie mojej ekonomii jest całkiem przyzwoitą rzeczą. A nie straciłem ani trochę ruchu i z marszrutowaniem no nie zdążę akurat. To są ci łucznicy, nie wiem, czy chcę się bardzo na nich rzucać. Tu jest trochę goblasów. Wieża orka? O, tutaj coś zaatakuje. Ciekaw jestem co. Tu jest ranny łucznik? Dlaczego jest ranny? Z kim ty się biłeś? Nie wiem. Dobra. No to pozamiatane. Mówiąc kolokwialnie, bo ten nie powinien stawić problemów. Właśnie dosyć miłą rzeczą krasnoludów jest to, że one mają bardzo duże wychodzące obrażenia. No, nawet z podstawowych jednostek, jak widzicie. Moja pierwsza linia w dwie jednostki zadaje 100 obrażeń, więc to jest naprawdę przyzwoicie. A wyobraźcie sobie, że mógłbym mieć po prostu zamiast tego jeszcze jednego wojownika, jakąś jednostkę z tyłu i naprawdę krasnoludy są w stanie wywalić całkiem sporo baterię na początku, już w początkowej fazie gry. Ale dobra, słuchajcie, mamy 24 minuty, 10 turek przeleciało. Myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy zakończyli. Więc cóż, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Zachęcam gorąco do komentarzy, może o tematy, jakie mam jeszcze poruszyć, między innymi w czasie gry. No a tymczasem bardzo serdecznie dziękuję. No i cóż, trzymajcie się ciepło. No i cześć.